Chcecie wiedzieć, co było dalej? Pytał Koszałek po chwili, fajeczkę znów zapaliwszy. Chcemy, chcemy, wołały dziewczęta. No to słuchajcie. Po tych czarnych kartach o popielu zaraz idą te jasne o Piaście. Ho, ho! O Piaście to mógłbym wam gadać i godzinę całą. Zaiskrzyły się na to oczy Józikowi. A to gadajcie, moiście wy, gadajcie, że powiadajcie het, precz, co tylko wiecie. Wołały na wyścig dzieci. Zesunął Koszałek opałek kaptur z głowy, po łysinie się podrapał i tak mówił. Sam ze siebie to tak niewiele wiem, bom na te czasy jeszcze nie był żyjący. Ale jeden stary skrzat, co te karty w księdze pisał, znał jeszcze starego dęba, który całą tę historię dobrze pamiętał i choć już głos słaby miał, to przecie jak o tym Piaście szumieć a powiadać zaczął, to się skroć całej puszczy taka cichoć czyniła, jakoby właśnie mak siał. To te sosny, te jodły, te graby, te buki, te brzosy, te trawki, a nawet i mchy i paprocie tak pilno słuchały, że żaden listek, żadne źdźbło tchu nie puściło za siebie. A ów dąb sędziwy szumiał po lekuchnu szumiał, gdzież od samego serca wiodąc rozchowór cichy, a przypominając owe dawne wieki swej młodości, to ów skrzat, co wtedy młody był jeszcze, ba niewiele, co od sikorki większy, siadywał sobie pod jednym grzybem, co z nim znajomość miał. I całej tej historii tak się wyuczył, że ją potem do ksiąg naszych zapisał. To było tak. Stał sobie ten dąb, wtedy jeszcze młody dębek, w cichej, cichej dąbrowie, a niedaleko, wśród cienia lip i brzęku pszczół, widać było jasną, modrzewiową chatę. W chacie mieszkało troje ludzi: Piast, Rzepicha i synaczek ich, którego wołali Ziemowit, bo się okrutnie w tych polach kochał, a co wyszedł na próg chaty, to mówił: Ziemio, witaj!
I widział dąb na to każdy dzień życie tych trojga pracowite, serca miłościwe i dusze tak białe, jakby każde z nich miało w piersi białego gołębia. A i bożęta mieszkały w modrzewiowej chacie i dobrze im się działo, gdyż i ojciec, i matka, i synaczek, co mogli, to im poddawali. A to miodu złotego, a to prześnego kołacza, a to co najbielszych twarogów, bo tam przy pracy obfitość była wszelkiego dobra i mienia. Więc i w królewskim pałacu nie mogło być krasnoludkom lepiej, jak w tej cichej, jasnej, pachnącej żywicami chacie. Aż przyszedł czas, że synaczkowi miano pierwszy raz ostrzyć złote włosy. Zaraz się też sąsiedzi schodzić i zjeżdżać zaczęli. Kto pieszo, kto na wozie, kto znów na podjezdku, a się w Piastowej zagrodzie uczyniło gwarno. Krzątał się Piast, krzątała się Rzepicha, żeby gości uczcić i obsłużyć, a i domowe bożęta pomagały pilnie przez cały dzień. A liści, gdy słońce zapadać zaczęło, rozległo się w powietrzu śpiewanie. Tak cudne, iż ludzie oczy podnieśli ku niebu, mniemając, że stamtąd głos idzie. Jedne tylko bożęta pobladły nagle i zaczęły drżeć sobie, jakby na nie zimny wiatr powiał, choć pogoda była majowa. Jak który biegł z posługą, tak stanął, trzęsąc się cały, że aż mu ząb o ząb dzwonił. Tymczasem od zachodniej strony ukazali się w wielkich zorzowych światłach dwaj jaśni wędrowce, którzy właśnie ku chacie piastowej z onym śpiewaniem szli. A było to śpiewanie tak mocne, a słodkie, jakoby wszystkie słowiki zawiodły po topolach w sadzie i jakby wszystkie kropelki rosy zabrzęczały po ziołach i po kwieciu polnym. I jakby wszystkie lipy w piastowej pasiece zaszumiały drobnym liściem, a wszystkie zboża i trawy wydały głos srebrny, dźwięczący. I śpiewali dwaj jaśni wędrowce, jako się czas jeden kończy nad tą krainą, a inszy zaczyna. Śpiewali, jako zginą i w proch upadną dawne bogi, których ludzie sobie po świętych gajach czynili, a na ich miejsce przyjdzie Pan wielki, mocny, Pan nieba i ziemi.
I słuchali ludzie śpiewania tego, a na wszystkich twarzach wymalowała się moc i nadzieja. Ale bożęta, ochłonąwszy z pierwszego przestrachu, zebrały się w najciemniejszym zakątku piastowej komory i drżały skulone, właśnie jak drżą liście jesienne, gdy już im opadać pora. Bo z dziada, pradziada miały one przepowiedzianą taką pieśń, która przyjdzie od zachodowej strony, a będzie mówiła o wielkim i mocnym Panu, o Panu nieba i ziemi. A gdy ją usłyszą, znak to będzie, że muszą z chaty we świat iść i miejsce jasnym skrzydlatym duchom ustąpić. Na próżno Rzepicha posypała im maku, nakruszyła słodkiego kołacza, bożęta, choć głodne, nie wyszły z kąta w komorze, nie spożyły tego daru. Jeden tylko, co najstarszy skrzat, uchylił na moment drzwi komory i do świetlicy przez szparę zajrzał, ale wnet obu rękami oczy zakrył, gdyż od szat wędrowców onych taki blask bił, jakoby samo słońce w świetlicy wzeszło. Wiele dni, wiele nocy przesiedziały bożęta w komorze o chłodzie i o głodzie, póki ta wielka jasność nie wygasła i póki nie ucichła pieśń dzwoniąca w powietrzu nad chatą. Gdy wreszcie odważyły się wyjść na zaproże i chciały gospodarzom po dawnemu służyć, ujrzały Piasta, jako w złocistym płaszczu po powierzch onej lnianej siermięgi wdzianym i w jasnej koronie na tron, na króla królować szedł, gdzie mu już nie bożęta, ale rycerze i dworzanie służyć mieli. Z Rzepichy też się królowa zrobiła, a z Ziemowita małego królewicz. A tak skończył się żywot kmienięcy w chacie, a zaczęło się królowanie w zamku. Bożęta wszakże pilnowały po dawnemu przędzy, dobytku, pola i pasieki, nie chcąc opuścić miłej zagrody, gdzie tyle lat szczęśliwie i spokojnie żyły. Ale nie było już w nich dawnej sprawności i mocy. Stawiał im Piastów szafarz to mleko, to miodu na brzegu ławy, jako Rzepicha czyniła, ale dawniej i pomoc z nich marna, więc tylko po ziemi zbierały, co ze stołu spadło, a tak wychudły, tak sczerniały, że zamiast bożęta zaczęli ludzie na nie wołać ubożęta.
Tymczasem po całej krainie rozeszły się echa owej cudnej pieśni, a gdy wieczorowe zorze zapaliły się na zachodniej stronie, w powietrzu zaczynało coś grać i śpiewać, jakby liry srebrne, a byli tacy, co i słowa tej pieśni słyszeli. Idzie Pan mocy, a wielki! Idzie Pan nieba i ziemi. Ale żeby to słyszeć, trzeba było mieć serce tak czyste, jak poranna zorza. Tak to szumiał, tak to powiadał ów dąb przedwiekowy, a puszcza uciszona słuchała.